Yo, witam w kolejnym odcinku z serii Minecraft Hardcore. Przy okazji zabrakło mi oczywiście jednego kobla na piec, <laughs> więc na razie będę głodował.
12 seconds later.
Uwaga, uwaga, jeden kobel zebrany. Teraz przepalamy sobie nasze papu, nasze amciu. Okej, przepaliłem wszystko. Mamy tutaj zapas jedzenia na miesiąc, więc od razu tutaj sobie zjem jakąś baraninkę. Trzeba znaleźć jakieś miejsce, gdzie się zabudujemy. Musimy zbudować przeogromną bazę, żeby wrzucić na miniaturkę i żeby było miliard wyświetleń. To jest właśnie plan. Patrzcie, tam mamy więcej zwierząt. W sumie je też mogę sobie zabić. Okej, jak wiadomo, jedzenia nigdy nie za wiele. Także co, mamy tutaj jakiś taki śmieszny las. W sumie nie mam pojęcia, jaką bazę chcę zbudować tutaj. Trzeba będzie coś wymyśleć tak na szybko w biegu, ale byleby była ogromna. Ty, bo tak w sumie sobie myślę, że ta góra jest całkiem spoko. Patrzcie na to. Całkiem nieźle wygląda. Można by tutaj jakąś bazę zrobić tu i potem to idzie tu, potem to idzie do wody w ogóle, potem tam, w ogóle tam i w ogóle tam też. No, to jest dobre miejsce, patrzcie na to, tylko to jest jakieś dziwne. Co to jest? Jeszcze tam nie patrzyłem. Wow, łocie panie, ty, ej, dobra. Ja się tutaj osiedlam, bo tu mamy jaskinię pod nosem, a ja potrzebuję żelaza, <laughs> więc no, wbijamy. Dobra, a więc udało mi się zebrać tyle żelaza, dopóki mi się kilof nie zniszczył i mamy stack i jeden. <laughs> Także idealnie, jeszcze trochę węgla przy okazji pozbierałem. I co? Chyba przydałoby się jakoś wyjść z tej jaskini. O, nareszcie! Musiałem się... Ile to jest? 110 kratek wykopać. 110 kratek, żeby wejść na powierzchnię. Ale dobra, jesteśmy na naszej górze, którą sobie przejąłem. Tu prawdopodobnie będzie baza, bo całkiem spoko to wygląda. Teren też w miarę płaski. Będzie można tutaj budować. Tam będzie można jeszcze coś tam, nie wiem. <laughs> I no, tylko słońce już zachodzi, więc ten odcinek chyba będzie dobiegał końca. Patrzcie tylko... O! Wioska. <laughs> Dobra, będzie zwiedzane w kolejnym, kurde. Ale jeszcze zanim skończymy, trzeba tutaj podsumować wszystko, co zdobyłem. Także budujemy skrzynkę. Na szczęście mam idealną <laughs> ilość drewna, także spoko się złożyło i patrzcie tylko na to. Oto mój towar. Ty, bo te słońce jednak wschodziło, a nie zachodziło. I jest dzień. Aktualnie jest dzień drugi.